Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj, moi drodzy widzowie, zagramy sobie w symulator kręgli, jak widzicie, czyli musimy zbijać kręgielki i za to dostajemy winy, okej, no i kulka uciekła, tak jak to zawsze jest w kręglach, do rynny wpadnie, wiadomo. Mamy tu jakiegoś spina, więc sobie zakręćmy, może jakąś poteczkę dostaniemy? 50 winów, dobra. To nie jest wcale taka słaba rzecz. A, czekajcie, dobra, skipnę to, ogarnę to chyba, nie? No spokojnie. Trenujemy nogi pewnie, żeby wziąć jakiś rozbieg i rzucić tą kulkę dalej. Też widziałem, że możemy ręce trenować troszeczkę. Czy ja mogę tego gifta odebrać? Coś tu jest nie tak, widzowie, nie mogę tego odebrać, ale chodźmy sobie kupić jakieś pety. Okej, możemy od razu takie za 25 winów kupić. Dobra. Zostaliśmy kaczuszkę. Proszę coś lepszego teraz, nie? O, kuroka epickiego, 10%, okej. Dobra, te pety dają dużo. One dają bardzo dużo, bym powiedział. Teraz farmimy sobie po 51, więc całkiem sporo. Możemy sobie założyć nowy ten hantelek. Jak to w ogóle kulę zdobywać? A, za energię, tak? Ale którą energię? Co jest za energia w ogóle? Skąd ja taką energię mam wziąć? Nie mam zielonego pojęcia, jest też jakiś starter pack w ogóle. Z jakimś petem i jedną potką. Ale to nam się nie przyda na razie. Możemy sobie odebrać kolejne 30 winów, więc możemy sobie kupić kolejne jajko, widzowie, więc to zróbmy, tak szczerze. I dostaliśmy niedźwiadka, jaki fajny niedźwiadek. Załóżmy go sobie, jakiś bez sobie można zrobić. Mamy 3 na 3 pety, więc teraz chodźmy sobie rzucić tą kulką. I ile winów dostaniemy za to? Okej, 7. Dobra, 12 winów. Ja wam powiem, że tak całkiem mało. No, jak to odebrać? Dobra, działa. Mamy to. OPP tak już dostaniemy za minutę 50. Ja nie wiem, co to będzie za OPP, nie? Dobra, zobaczmy w ogóle, ile farmimy teraz na nogach. Na nogach farmimy teraz całkiem sporo. Od razu będzie można przejść sobie dalej. Zejdźmy z tego, chodźmy tutaj. Plus 2,1 na sekundę. No to tak wam powiem, że całkiem sporo to jest, te 2,1. Teraz będzie 1000. Mamy 1000, więc sobie farmę też na tym hantelku tysiaka. I zobaczymy, czy uda się może dorzucić do samego końca. Fajnie by było, tak szczerze. Załóżmy sobie najlepszy hantel. I zobaczmy, ile tego zbieramy sobie. Tysiaka mamy. Są też rebirfy. A rebirfy są za winy. Kręgielka dostajemy chyba z czasem jakoś. Dobra, dobra. Spoczko, spoczko. Fajnie to jest zrobione. Dojedziemy do końca. Ty, do końca dojechaliśmy, widzowie. O kurde. Wszystkie kręgle zbiłem. Strike, widzowie. Łatwo.
O kurde, ty nie nabiłem sobie tego maksymalnego speeda, ale chyba też dojedziemy do końca. Tylko że mniej winów dostaniemy, dobra. Czyli o to chodzi z tym mnożnikiem. Jasne, jasne. 1,35 nabiłem z powrotem. No zobaczymy, ile da nam to winów. W ogóle to jest jakiś bonus za premium. A, 10% powera bym miał, jakbym miał premium Robloxa. Ale niestety nie mam. Nie, no znowu za szybko kliknąłem. Niedobrze, niedobrze, widzowie. Dobra, czat sobie wyłączmy. 23 winy. Dobra, tak szczerze, to jeszcze chyba dwa razy musimy tym kręglem rzucić, tak. Tą kulą do kręgli rzucić. A nie, w sumie raz, bo te winy się naliczają dopiero po skończonej animacji. Dobra, dobra. W ogóle widzowie, możecie policzyć, ile razy powiedziałem dobra w tym odcinku, co nie? Bo ja chyba już 10 razy ten wyraz powiedziałem. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Skrzyneczki jakieś. To jest co to jest? Jakaś aura. Dobra, weźmy sobie tego. Dobra, nie wiem, to jest jakiś specjalnej troski. Nie chcę tej gry dodawać do ulubionych. Tutaj możemy sobie farmić plus 3. Dobra, 103 dostajemy. Ile tu kosztuje jakieś jajko? 75 winów. Dobra, o, dobra, działa to. Odbierzmy sobie tego peta. No powiem wam, że jest całkiem mocny ten pet. Nie jest jakiś słaby, jak na razie. No dobijmy sobie to do 5000. Mamy też jakieś trailsy. A, to są za winy. Dobra, dobra. Dajemy kręgielki, spoczko. Trade w ogóle. A, trade jest od Rebirtha 5. Chodźmy teraz sobie tutaj wyfarmić tą siłę na hantelku trochę. Tu są w ogóle nowe hantle. Dobra, ile tu potrzebujemy? Nie sprawdziłem nawet. 17 tysięcy. Całkiem sporo, nie powiem. Więc mam nadzieję, że to nazbieramy jakoś szybko. W ogóle zobaczmy, ile tu winów się dostaje. A, to jest... A nie myślałem, że jest większy mnożnik, ale jest słaby, tak szczerze. Dobra, tu się nie opłaca w ogóle winów zdobywać, widzowie. O co tu chodzi? Coś tu jest źle zaprojektowane ewidentnie. Więc chodźmy sobie tu. Ile ten pet ma mocy? 100... Czy są miliony, miliardów? Ja nie wiem, co to jest za pet jakiś przemocny był. Ale się skończył niestety. Dobra, to pofarmimy sobie na początku tej mapy. Bo tutaj najwięcej winów wpadało, 28. Teraz będziemy mieć 52 winy, okej. To jeszcze sobie raz rzućmy tą kulką wspaniałą, fioletową. W ogóle widzowie, graliście kiedyś w kręgle? Ja kiedyś grałem. Powiem wam, że to całkiem fajna zabawa jest z tymi kręglami. Polecam, polecam, jak nie graliście nigdy w kręgle.
Może rzucicie strajka, wiecie, że zbijecie wszystkie kręgielki. Mi się to raz udało chyba w życiu tylko. Ja tam dobry w kręgle nie jestem. Dobra, dostaliśmy kota razy 15. Dobra, te pety nie są jakoś specjalnie mocne. Kolejna mapa kosztuje 950 winów. Okej. Zobaczmy sobie tego rebirtha. Od ile on jest? Od 594. Okej, dobra. Spinów nie mamy. Settingsy. Są jakieś kody, ale ja nie mam kodów do tej gry niestety. O, są te limity, ale czemu mi się coś świeci, że coś tu jest? To mam sobie peta kupić? Tych jest w ogóle minus 189. Dobrze zaprojektowana gra, naprawdę. To są winy. Dobra, tego nie kupujemy, bo to nie ma sensu totalnie. To też działa tak, że nie działa. No nic nam nie pozostaje, widzowie, jak pofarmić trochę tych winów, co nie? Farmimy sobie tak może z tysiaka albo coś takiego. Przejdziemy sobie na kolejną mapkę i zobaczymy, co tam się kryje. Dobra, widzowie, farmiłem sobie w sumie 271 winów i mam w ogóle poteczkę też na 100% winków. No i siły też mamy trochę więcej, więc zobaczmy, jak to teraz w sumie nam pójdzie na tej krainie. Może osiągniemy coś więcej, zobaczymy w ogóle teleport za robuxy? Jasne, że tak. Zawsze teleporty są za robuxy w takich grach. Niestety. Zobaczmy, ile dostaniemy tych winów. Dobra, szczerze, teraz opłaca się tutaj farmić te winy. Teraz to tak, teraz to jest sens tutaj farmić, nie? Dobra, myślałem, że się zbagowało coś, a działa. Dostajemy po 25, 81. Dobra, to jest całkiem sporo, widzowie, tak naprawdę. Otwórzmy sobie parę tych jajec, może jakiegoś golda zrobimy czy coś. Wiecie, może coś się uda zrobić, nie? Dobra, rzadkiego dostaliśmy. A, multi-open kosztuje Robux, no tak. Nie otworzymy sobie więcej niż jedno jajko. Dobra, kolejny duszek. Teraz co dostaniemy? Znowu duszka i teraz to będzie? Kotek. Dobra, Shiny Machine. 60%? Ja pierdzielę, po co ja to robiłem? Nie mam zielonego pojęcia. To była najgorsza decyzja, jaką mogłem podjąć w tym momencie. No ale co ja mogę zrobić? Jak już straciłem te pety. W ogóle dostajemy trening boosta za każdą minutę w tej grze. Więc to jest całkiem przyjemne, widzowie, tak naprawdę. Ten boostik. Bo więcej dzięki temu farmimy, tak naprawdę. Dobra, wiecie co? Chyba aktualnie najlepszą opcją będzie wyfarmić sobie na kolejną mapę i otwierać tam pety lepsze. Żeby zrobić jakby te pety przynieść na tą mapę i tutaj robić jakby winy, co nie? Bo tam to pewnie będziemy dostawać po 5 winów zapewne. Tak bym obstawiał. Tak jak to było na początku na tej mapie. Ale zobaczymy, jak to nam pójdzie. Ile tam w ogóle jest winów? Dobra, nie widzę.
Się nie dowiem, ile tam jest. Mamy już w ogóle 346 winów. Więc jeszcze trochę nam do tych 950. Czekajcie, ile tam było? 950? Tak, 950. Więc jeszcze troszeczkę nam brakuje, tak szczerze. No nic. Trzeba porzucać tą kulką, pozbijać tych kręgli trochę. I pozdobywać te winy. W ogóle czemu ta gra mi każe zapraszać ludzi? Dobra, widzuchy, mamy 971 winów, co oznacza, że możemy przejść sobie na kolejną mapę. Jak muszę ukończyć ten świat? Nie gadajcie, że ja muszę... Dobra, tę kulkę muszę dopchać do samego końca, tak? Chyba tak, to wiecie co? Zrobimy sobie opening, czemu nie? Opening zawsze spoko. Dobra, kota mamy. No, mamy kota. Kolejny kot. Dobra, jakaś armia kotów tu się szykuje w tej grze, nie? Dobra, mamy ducha, więc git w sumie. Kolejny kot. W ogóle rebirtha możemy zrobić. Już nie możemy, bo już kasy nie mamy. Dobra, rebirth nie zając, poczeka. W ogóle zobaczmy, ten pet daje. 38. Dobra, to jest całkiem sporo, widzowie. Naprawdę całkiem sporo. Nie spodziewałem się takiego mnożnika w ogóle. To ile ta legenda daje w takim razie? Albo ciekawe, ile shiny daje. Właśnie o tym mówiłem, o legendzie i dostaliśmy legendę. I nawet na czacie chyba... Nie, to jest epic. Nie, co? Czekajcie. Nie wiem. A, nie pokazuje się to. No dobra. Chyba że on się, ten pet legendarny pokazuje się jako epic. Nie wiem. 70... Ile on daje? 77. Dobra, zróbmy sobie te koty w sumie na shiny. Zobaczmy, ile one nam dadzą. Use successful. Ile daje nam ten pet na shiny? Dobra, nawet go założyć nie mogę tak naprawdę. Farmimy po tysiaka, więc całkiem sporo, co znaczy, że zaraz będzie można wyposażyć sobie lepszy hantelek za 47 tysięcy siły. Dobra, mamy najlepszy hunter i dostajemy 2,5 koła, więc całkiem sporo. Pytanie, ile tej siły trzeba, żeby tą mapę skończyć. Szkoda, że nie ma napisanego tego nigdzie. Dobra, myślę, że tak z 80-90 tysięcy będzie chyba spoko, co nie? Dobra, będzie teraz, będzie 90 tysięcy, to teraz pofarmy sobie tutaj nogi trochę. Dobra, czyli tę grę da się jakoś szybko zrobić, tylko trzeba najlepsze pety ogarniać. Spoko, jasne, jasne. Dobra, zaraz będzie. A nie, już mamy w sumie na kolejną tutaj. Na kolejny ten, jak to się nazywa? To, gdzie te nogi trenujemy, nie wiem, jaką to ma fachową nazwę.
Zaraz będzie w sumie... A nie, tu nie trzeba klikać, dobra, bo ja tutaj klikam, nie wiem po co i na co. Więc chodźmy sobie tutaj, w ogóle ten VIP nie daje jakoś dużo. Jakby 0,3 przeskok to naprawdę mało, to powinno być OP, jak ten VIP kosztuje, widzowie, 500 robuxów, to jest dużo. Ale dobra, zobaczmy, czy teraz damy radę tą kulką rzucić do końca, bo jeszcze mamy 6 minut potki tak naprawdę. Więc przydałoby się to wykorzystać jakoś sensownie, co nie? Ale wydaje mi się, że powinniśmy dać radę. Daliśmy. Ok, 486 winów. To jest dużo. To jest naprawdę dużo. Czyli 100 tysięcy było wystarczające w sumie. Na każdej z tych części ciała. Dobra, mamy 1000 winów. Ja chcę robić rebirfa. Nie wiem, jak te rebirfy działają do końca, ale na razie nie chcę tego robić, nie chcę ryzykować, że stracę wszystko. Ale zobaczmy w sumie, ile tutaj dostaniemy winów. No to, żebym to zrobił. Dobra, 57, to się nie opłaca. Dobra, czyli trzeba jakby i tak farmić na poprzedniej krainie, żeby to miało sens jakkolwiek. A to jest łączny w sumie ten mnożnik tego. Dobra, dobra, bo nawet nie wiedziałem tego. Dobra, to chociaż kupmy jakieś może jajco na nowej mapie. No zobaczmy, ile te pety tam dają. Nawet nie wiem, po ile były te pety, ale wyfarmy sobie na 3. Bo muszę spojrzeć, ile kosztował tamten pet, bo nie pamiętam. A, 650, dobra, czyli trochę musimy jeszcze wyfarmić, bo mamy za mało. Tak czy siak. Jeszcze 4 minuty potki. Dobra, wiecie co? Fajnie byłoby ją wykorzystać do końca, tak szczerze, tą poteczkę. Ale czy to się uda, to jeszcze tego nie wiem. Zobaczymy. No i tego rebirfa spróbujemy zrobić, zobaczymy, co on daje tak naprawdę. I czy jakby stracimy wszystko, czy też nie. Chodzi mi o to, czy wiecie, że jak kupimy, to czy może jakby naspamić tych rebirfów, jak mamy dużo winów. O to mi chodzi, to się zobaczy na spokojnie. Dobra, mamy 1600, to jeszcze w sumie jeszcze dwa rzuty tak naprawdę i powinniśmy mieć na 4 jajka w sumie. Dobra, to git, może jakiś lepszy pet nam wypadnie wtedy. Ale kurde, nie rzuciłem za maksa i mniej winów wpadło trochę. Ale powinno wystarczyć w sumie tyle. Nawet teraz by nam wystarczyły te winy, żeby te 3 pety ogarnąć, ale wyfarmy sobie trochę więcej. I zobaczmy, ile te pety nam dadzą. Dobra, idziemy otworzyć. Spinów nie mamy, no tak. Ale mam nadzieję, że te pety będą mocne. W ogóle procenty są takie same na te jakości tych petów. Dobra, jakiś kot rzadki, w sensie common, flamingo, dobra, dobra. Dobra, jakiś kotek.
Znowu kotek. I co nam teraz poleci? A, nie stać mnie. Dobra, dobra. Jasne, jasne. Grą spokojnie. A, czekajcie, co zrobiłem? A, Equip Best chciałem nacisnąć. Mamy te trzy koty. Wiecie, co to oznacza? Że zaryzykujemy i spróbujemy zrobić shiny. Bo to się może opłacić. Aha, nie możemy zrobić Jak nie możemy shiny? A nie, jest tutaj. O, udało się. Dobra. Teraz daję w sumie więcej niż legenda nasza. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie rebirtha jednego i zobaczymy, co to daje. W sumie mnie to zastanawia. Więc sobie zobaczymy na spokojnie. Ile tam było? Chyba 500 winów, co nie? Na tego rebirtha. Te farmy tysiaka i sobie zobaczymy, czy można jakby parę naraz zrobić. Jak się tak nie da, to będzie trochę smutek. Nie powiem. Będzie smuteczek. Dobra. Zaraz klikamy rebirtha. Nie mogliśmy sobie nafarmić tego. Okej, no to trochę smutek. A nie, w sumie ile my farmimy tego? Dobra, to w sumie się opłacało tego rebirtha zrobić. Tak naprawdę. Ale myślę, że dalszym progresem w tej grze zajmiemy się w kolejnym odcinku, więc jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie sobie łapkę w górę, komentarz. No i co, widzimy się w kolejnym takim odcinku. Cześć!